Dzień dobry. Jeśli interesuje Cię temat ziół, chciałbyś te zioła zbierać i przetwarzać, to przygotowałam dla Ciebie kilka ważnych zasad, które należy przestrzegać podczas zbiorów. Efektywność i skuteczność działania ziół uzależniona jest od zawartych w nich substancji czynnych, a ta z kolei od sposobu zbioru, suszenia i przechowywania. Dlatego, aby uzyskać pełnowartościowy surowiec leczniczy, należy je zbierać w odpowiednim czasie, potem właściwie wysuszyć i przechowywać. Dzisiaj opowiem Wam o zasadach zbioru, a zasady suszenia i przechowywania zrobimy w następnym filmie, tak żeby po prostu dzisiaj było krótko, zwięźle i przyjemnie. No to zaczynamy. Przy zbiorze ziół warto jest pamiętać o kilku ważnych zasadach. Zasada numer 1. W przypadku samodzielnego zbierania ziół obowiązuje bezwzględna i dokładna znajomość botaniczna. Zbieraj tylko te zioła, które dobrze znasz. Zdarzają się zatrucia związane z omyłkowym zbiorem ziół. Odradza się samodzielnego zbierania ziół z rodziny baldaszkowatych. Niektóre rośliny bywają naprawdę do siebie podobne, trudne do odróżnienia, tworzą też regionalne odmiany i zdarza się, że też liczne podgatunki. Zasada numer 2. Nie zbieraj ziół, które znajdują się blisko ulic, ścieków, wysypisk śmieci, fabryk, pól uprawnych, gdzie dokonuje się oprysków. Po zioła polecam się wybrać za miasto i oczywiście im dalej, tym lepiej. Trzecia zasada. Zioła należy zbierać w dni suche, bezdeszczowe, po obeschnięciu porannej rosy. Rośliny zawierające np. olejki eteryczne i glikozydy mają ich największe skoncentrowanie w najsilniejszym nasłonecznieniu w ciągu dnia, czyli będzie to między godziną 10 a 15. I tak naprawdę to są najwłaściwsze godziny do zbioru ziół. W pogodne, suche dni, kiedy panuje wysoka temperatura powietrza, rośliny są lekko podwiędnięte. Jest to spowodowane po prostu spadkiem poziomu nawodnienia tkanek i zioła zebrane wtedy szybko schną i oznaczają się taką wysoką zawartością leczniczą i na tym nam najbardziej zależy, tak, żeby ten surowiec jak najszybciej wysechł. No, warto wziąć to pod uwagę, bo jeśli zbieracie zioła w dni deszczowe czy mokre, chociażby od rosy, no to po prostu takie zioła szybciej gniją, czernieją, no trudno schną. Zasada numer 4. Zioła pozyskujemy w określonych porach roku, w ściśle określone miesiące, więc jeżeli chcesz zebrać jakieś zioło, no to dowiedz się, w jakim miesiącu powinieneś je zebrać. Jeżeli na przykład miałabym Wam mówić o igliwiu świerkowym i sosnowym, no to powinno się je zebrać w styczniu bądź w lutym, no bo wtedy zawierają najwięcej witaminy C, bo na przykład w okresie letnim kwas askorbinowy w igliwiu zmniejsza się o połowę. Kwiaty rumianku na przykład kilka dni po rozwinięciu mają mniej olejku eterycznego niż te, które dopiero rozkwitają. Kora wierzby chociażby też, zebrana wczesną wiosną, jest bogatsza w salicynę niż ta zebrana w czerwcu czy w lipcu.
Zasada numer 5. Karygodne i niedopuszczalne jest wyrywanie roślin leczniczych, jeśli pozyskujesz tylko ziele i kwiaty, tak? Karygodne jest wyrywanie je z korzeniami. Zbieraj tylko te części roślin, które są surowcem zielarskim, no aby nie zniszczyć całej rośliny, tak? Zawsze też trzeba mieć ze sobą jakieś narzędzia, sekator, nożyce, nóż. Podczas zbioru w bardzo suche dni, wyrywając chociażby liście, no nie jest trudno wyrwać roślinę z korzeniami, tak? Więc no, to jest niedopuszczalne, więc musicie być bardzo ostrożni. Pąki i korę zbiera się też z ściętych gałęzi. Zawsze dokonuj zbioru z poszanowaniem fauny i flory. Nie zbieraj też dużej ilości ziół z jednego stanowiska. No i też nie więcej niż jednorazowo możesz po prostu wysuszyć i przetworzyć. Zasada numer 6, i to jest ostatnia zasada, nie zbieraj ziół zanieczyszczonych, opanowanych przez szkodniki, takie, które po prostu wygląda niezdrowo, są pożółknięte. Ja po zbiorach zawsze sobie po prostu siadam, te zioła sobie przebieram i odrzucam te, które po prostu wyglądają na wybrakowane. Z ciekawostek jeszcze mogę Wam dodać, że zioła rosnące w takich suchych, nasłonecznionych południowych stokach są silniejsze w działaniu niż zioła z nizin, z ciemnych i wilgotnych stanowisk. Szwajcarzy i Austriacy uważają w ogóle, że zioła z gór są najbardziej wartościowe. No nie bez powodu też koniczyna, dziurawiec, szałwia, lebiodka czy wiele innych ziół z terenów górskich po wysuszeniu mocniej pachnie niż te same zioła z nizin. Szałwia lecznicza, chociażby hodowana w Polsce, ma też blisko o połowę mniej olejku eterycznego niż ta sama szałwia rosnąca w słonecznym klimacie Włoch, Serbii czy Chorwacji. Wspominałam Wam kiedyś o tym, były prowadzone też badania dziurawca zwyczajnego. Zebrano go z 9 różnych stanowisk w Polsce, no i też zaobserwowano znaczne różnice w zawartości olejków eterycznych, flawonoidów czy hiperycyny. To by było na tyle. Mam nadzieję, że takie zasady, które Ci przedstawiłam, są dla Ciebie przystępne i zrozumiałe. Proszę, zwracaj uwagę na te wszystkie elementy. Ja też jestem o Ciebie spokojna, bo jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że kochasz i szanujesz rośliny, co mnie niezmiernie cieszy, że mogę dzielić z Tobą moją pasję. Pozdrawiam ziołowo.